Ja sobie przygotowałem takie szybkie, krótkie zestawienie. Oczywiście, czy je znajdę? Tak. Proszę sobie wyobrazić, że w roku 1949 w Polsce mieliśmy ponad 6,5 tysiąca parowozów, z czego prawie 2250 były to parowozy czynne. No, to są czasy, które minęły, które nie wrócą i dziś każdy parowóz czynny jest na wagę złota. Zbliża się do nas pierwszy uczestnik tegorocznej parady, czyli parowóz Energy 507 z Luksemburga. Ja już nic nie mówię, żeby nie zagadywać jego dźwięku. Proszę Państwa, umówiliśmy się na oklaski po każdym przejeździe, więc no są wskazane. Tak jest, brawo!
A kolejna lokomotywa, która się zbliża, to parowóz niemieckiej serii 41.
Chciałbym dużo Państwu o nim opowiedzieć, ale on o sobie opowie najlepiej. Brawo, brawo, robi wrażenie i to olbrzymie. I takie też mają być Państwa brawa.
I mała Tubize z Belgii.
To kolejny gość, kolejny mały parowóz, ale z wielkim sercem, o nim też poopowiadamy. Zbliża się tutaj do nas. Proszę sobie wyobrazić, że ten parowóz jest najstarszym uczestnikiem tegorocznej parady. Lata 2 lata skończy stówkę.
A na skrajnym torze tutaj od nas, czyli tym najbliżej strony od miasta, jedzie Nemka. Parowóz niemieckiej konstrukcji, seria BR52, który przyjechał do nas z Czech.
Brawo, brawo, tak jest. A ten, który tak dymi, który tak tam hałasuje i podskakuje, to jest właśnie TKH, czyli ten parowozik, który stacjonuje w Wolsztynie. Proszę zobaczyć, jakiego on ma ducha w sobie.
I tym akcentem nasza biała koszula już nie jest biała.
A taką ładną koszulkę miałem. I czysty byłem.
Ale szanowni państwo, proszę zabrać do domu, broń Boże nie prać tego, tylko na gwiazdkę ubierzecie i powiecie, jeszcze pachnie, jeszcze czuć Wolsztyn, parowozy.
Jak was wezmę to sobie po prostu powąchacie i powiecie, no to jest to. No i zbliża się PT 4765, można powiedzieć gospodyni, ta, która brała udział w największej liczbie parad, chluba Wolsztyna, czyli tak zwana Petucha.
110 km na godzinę, 2000 koni.
No na razie to tych koni nie widać, panowie maszyniści, żwawo.